No elo. W tym filmie porównam dwie trailówki od Octane One, Octane One Prone oraz Octane One Sour. Zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o wygląd, chyba nie ma sensu ich porównywać. Każdy musi sam określić, co mu się bardziej podoba. Samo wykonanie jest bardzo do siebie podobne. Różnica między tymi rowerami pojawia się już w cenie. Prone jest o 200 zł tańszy. Prone także posiada dwie osie boost, czego nie znajdziemy w Sourze. Na korzyść Prone'a są także opony. Sour może jednak odbić piłeczkę amortyzatorem, który jest jego mocną stroną. Z różnic trzeba także wspomnieć o cyferkach przy geometrii ram. I tak w Pronie kąt główki ramy wynosi 66,5 stopnia, a w Sourze 65. Długość rury podsiodłowej w Pronie jest o 1,5 cm dłuższa, aczkolwiek tutaj Prone także jest dużo wyższy w przekroku. Z takich różnic to by było na tyle. Teraz trzeba się zastanowić, który rower wybrać. Jak łatwo można się domyślić, odpowiedź jednoznaczna nie jest. Prone jest rowerem, który wymaga wymiany amortyzatora oraz hamulców. Po ich wymianie rower staje się w pełni kompletny. Później można ewentualnie jeszcze go dopieszczać. Jednak jego geometria sugeruje lżejszą i spokojniejszą jazdę niż w przypadku Soura. Sour oprócz wymiany hamulców nie potrzebuje przymusowego wkładania dodatkowych pieniędzy do niego na samym początku. Ma też dużo bardziej agresywną geometrię. Należy jednak pamiętać, że różnią się one rozmiarem kół, co może być kluczowym aspektem przy wyborze. Podsumowując, jeżeli potrzebujesz roweru, który po zakupie będzie względnie gotowy do jazdy, Sour powinien być lepszym wyborem niż Prone. Jednak po czasie trzeba będzie wymienić opony oraz hamulce, a także nie będziesz miał osi boost z tyłu. Prone natomiast jest rowerem dużo spokojniejszym, jednak na początku do całego biznesu trzeba będzie coś dołożyć na wymianę amorka. Później jednak zostanie nam tylko dopieszczanie go i podnoszenie klasy osprzętu. I w tym odcinku to na tyle. Do kolejnego. Elo!